Milionerzy. Nakryciem głowy jednego z muppetów, Fozziego zwykle jest kapelusik, beret czy hełm. Stacja T V N serwuje widzom powtórki programu Milionerzy. W pięćset osiemdziesiątym trzecim odcinku Milionerów Hubert Urbański zadał uczestnikowi pytanie za dziesięć tysięcy złotych. Nakryciem głowy jednego z muppetów, Fozziego, zwykle jest. Uczestniczka potrzebował koła ratunkowego, telefonu do przyjaciela. Zawodniczka ostatecznie obstawiła odpowiedź C, czy słusznie? Chcesz stanąć do finałowej rozgrywki? Rozwiąż nasz quiz, wybierz właściwe odpowiedzi i przekonaj się, czy milion w milionerach byłby w twoim zasięgu. Miś Fozzie nosił złachany brązowy kapelusik. Zatem odpowiedź B była prawidłowa. Uczestniczka zdobyła tysiąc złotych i zakończyła grę w teleturnieju. dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po raz piąty w historii tego programu padła główna wygrana. Zawodnik musiał odpowiedzieć na pytanie o kompozytora popularnego w Azji utworu Modlitwa Dziewicy. Szczęśliwym zwycięzcą został Tomasz Orzechowski, który uwielbia kwizy i od lat bierze udział w teleturniejach. Dotychczas w Milionerach główna wygrana padła cztery razy. Milion złotych w polskiej wersji programu wygrali Krzysztof Wójcik, który swoje pytanie za milion usłyszał w dwa tysiące dziesiątym roku, oraz Maria Romanek, która dołączyła do niego w dwa tysiące osiemnastym roku. Kolejna była Katarzyna Kant-Wysocka z Gdańska. We wrześniu ubiegłego roku czwartym milionerem został Jacek Iwaszko, który odpowiadając na pytanie, kiedy rozpoczęło się drugie tysiąclecie, wygrał milion złotych. Poprawna odpowiedź brzmiała: pierwszego stycznia tysiąc pierwszego roku roku. Milionerzy to teleturniej, w którym prawidłowo należy odpowiedzieć na dwanaście pytań, aby wygrać główną nagrodę pieniężną w wysokości miliona złotych. Zawodnik ma do dyspozycji podpowiedzi. Może skorzystać z trzy kół ratunkowych, pytanie do przyjaciela, pół na pół i pytanie do publiczności.